Serdecznie witamy, oto drugi odcinek serii Halo Mietku.
Halo Wodku.
Dobrze, dzisiaj będziemy kontynuować naszą przygodę z Borderlandsem 2. Co możemy powiedzieć? No zaraz będziemy zaczynać z naszymi pięknymi sowieckimi karabinami.
Idziemy użyć windy. Co ty na to?
Tak, tak, jestem za. Jestem bardzo za.
No to sprintem.
Będziemy rozwalać burżuacyjną masę.
Jawohl, mein Kommandant.
Herr komendant.
Herr Komendant. Tam na niebie coś lata.
Jestem ciekaw, czy można to zestrzelić.
Ty wiesz, że miałem ten sam pomysł?
Czekaj.
Czekaj. O, można chyba.
Press M.
Kurwa, iść to traf. Leci!
Nie wiem.
Dostał.
Leci.
Dostał.
O, zestrzeliłem to. Czekaj, bo cię teraz będę... O, kolejny, kolejny.
Po nim.
A.
Profesjonal. Znowu leci.
Z tych nietoperków wypadają itemy.
Znowu skill snajpera będzie, zobaczysz.
Ja cię... Niech dostanie z Kalasznikowa.
Po nim. Nie po nim. Teraz po nim.
Już trzy chyba rozwaliłem. Dobra, dobra, kolejny leci.
O, dostał. Jak miło.
O, lecą kolejne. O, hrabia Dracula.
Dostał.
Ten jest mój.
Dostał.
Już no, nie mógł zostawić.
Dostał. <laughs>
Nie mógł zostawić. No nie mógł, nie mógł, no. No cholera jasna, no.
Mówię, że skill się załącza.
By tylko by snajpił i snajpił, no, no. Kolegom to nic, no.
Tam jest coś chodzi, czekaj.
Czekaj, bo my tam w ogóle musimy iść, z tego co ja widzę.
Uhuhu, profesjonal.
Ding. Level 4 zaraz będzie. A ty masz już czwarty. O. Ja nie...
Au, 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 au.
Zostaw mi tego kurdupla. Mój kurdupelek, mój, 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 mój. O.
Pomogę ci, dobra?
Zostaw mi go, ja chcę go rozwalić.
Dostał. No dobra, jest twój. Coś jeszcze tam jest?
Ale to ma celność zabójczą po prostu.
Jest. Krytyk 417.
Level up. No to хорошо.
Dobrze, że tutaj można skakać na kilometry, bo już bym dawno nie żył. Dobra, ja chyba w tej grze będę snajpił.
Kać, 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 kać. O cholera. A mi by się przydało coś z większym rozrzutem, wiesz?
Po nim. A ja mam zero amunicji. Masz ammo?
A można wyrzucać?
Nie, <laughs> wiem. Co to jest?
Ale nie, do snajpera.
Shotgun.
Pokaż, pokaż. Mi była umowa, że następną broń zgarniam ja.
No dobra, już. Od 5. levelu.
Poczekam.
Masz. Którym drop, tak?
Poczekam.
Drop.
Tak.
Proszę cię bardzo. Mój kochany kolego.
No.
Dum, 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 amunicja.
O, czekaj, tu była amunicja.
Czekaj, mamy tego użyć. Pociągnij. Ciągnę.
Snajperki, ale...
No ciągnę i nic się nie dzieje.
O, tak, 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 do nas gada.
Ciągniemy we dwójkę.
Wiesz co, ja może stąd pójdę. Zaczynasz dziwnie gadać.
Nie wiem czemu, ale cię ledwo słyszę. Czekaj.
A teraz?
Czyżby dźwięk?
Teraz, o, musimy znaleźć bezpiecznik.
Nam trochę mniej, o.
Find fuse, czekaj, i poleciałem za daleko. Bezpiecznik.
Czekaj, aha, no znajdź bezpiecznik.
No, a teraz, jak mnie słyszysz, ja Wisła, ja Wisła.
W porządku, ale gry chyba nie słyszę. <laughs> Czekaj, bo ja tu mam problemy z tą, wiesz. Powiększę sobie o jeden. No i będzie dobrze.
Dobra, czyli widać, zaczęła się jakaś akcja.
Uuu, co to jest?
O, nie wiem, fajny płotek, pastuch elektryczny, pewnie krowy tam trzymają.
Zapora przeciwczołgowa.
Zapora przeciwczołgowa. Ja też chcę taki pastuch, bym sobie rozwinął i żaden sąsiad by nie przyszedł.
<laughs>
Dobra, o, znowu kurdupelek.
Ja ukradniesz marchewki.
Shotgun midget.
Dostał w dupsko albo nie dostał. W jaja dostał.
Czekaj, ja sprawdzę tego... Aha, nie mogę, bo to od piątego Tak.
Piąty level, właśnie. Mały kurdupel do ciebie biegnie. Już nie.
Znaczy, coś się paliło.
Czekaj, ja tu coś nie widzę. A pierdzielę to, wiesz?
Ja, wyparował, wyparował.
Mam nową broń, a ja kampię. Zaraz tam wpadnę z granatem.
No właśnie, ty powinieneś... O, nawet słyszałem, że rzuciłeś grenadę.
Ja wpadnę w furię. Gdzie oni jeszcze są? Tam gdzieś jest, tu jest. Nie, to ty.
Dobra, a teraz zrobimy teorię wybuchów.
Tam jest ham.
Czekaj. Uciekaj.
O Jezus, jak się wystraszyłem. Aż mi nogi podskoczyły.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj by się przydało wejść. O, jest drabinka. I co my musimy zrobić? Czekaj.
Tam gdzieś musimy iść. Zacznijmy od tego.
Czekaj. Rozwaliłem jakąś beczkę, a nic chyba nie zrobiłem.
Otworzyłem, a tam nic nie było.
Czekaj.
Jeszcze spadłem.
Czekaj. Trzeba się chyba jakoś tego pozbyć, nie?
No, wejść tam nie można.
O, dobra.
Co ty zrobiłeś?
Rozwaliłem jakąś skrzynkę. Czekaj, kibelek. O, a w kibelku broń.
Karabinek. Co to jest?
To jakieś pistoleciki. A czekaj, bo coś tam biegnie na nas.
Power Fuse. Chyba mamy.
O, no.
Co to jest? Aha, to te gówniarze.
Ty, ten karabinek daje radę nawet.
Ta obrotówka mi się podoba bardzo, wiesz? Tylko ona dobra, tylko na bliski dystans jest.
No.
Strasznie duży rozrzut, nie?
No ogromny. <laughs>
Czekaj, wypróbuję bagnet. Ta, ucieka.
Ale tak to dobra broń. Trzeba się przyzwyczaić. I ona rozruch taki ma, że musi się rozkręcić.
Masz broń jakaś wypadła z niego. Czekaj, zobaczę jakieś
W ogóle czekaj, bo ja tu już parę broni zgarnąłem. Co to jest?
zielone bronie we mnie. Czekaj. Congratulations. Okej. Dostałem coś Vault Hunters Relic.
Mam pistolet, karabin. Wiesz?
Ty wiesz, że już mi się chyba naprawił ten błąd, bo nagle otrzymałem cały zestaw broni, który miałem na początku.
Te kamienie można rozwalać jak coś, co lecą do ciebie. Jak oni rzucają.
Ja wiem, to ja ci mówiłem ostatnio. <laughs>
A to pewnie nie słuchałem. <laughs>
Tak się słucha kolegów, nie?
Czekaj, wezmę to, to jest lepsze. No leć, życie, leć.
Czekaj. Ja sobie chyba tu oglądam, a tam ci ktoś rozwala, nie?
Poszło, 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 poszło. No 1 HP mam. Cud, cud, że żyję. Jeszcze mi się skończyło.
Czekaj, trzeba.
Mam fajny pistolet karabin. To mnie pociesza.
Ty, no weź pomóż, nie ma opierdolenia się.
No przecież pomagam. Co myślisz, ja z tyłu stoję? No stoję, ale... Pif, paf, pif, paf.
No masz bagnet.
No kury.
Ty, o, coś z niego wypadło.
A już nie żyję. Bad Hair Day.
Nie wiem, wezmę w razie co. Ale my jakąś misję mamy. A coś 1 na 4, 1 na 4 coś.
Właśnie zauważyłem, czekaj. Ha, mamy Pick up Balmung Hair. Zdobądźmy włosy tych potworów.
Czekaj, ale tu już ich nie ma.
Musimy ich zabijać
Czy...
przy użyciu tego kasteta, w twoim przypadku chyba siekierki, ta?
Albo, nie wiem, ja tego z bagnetem wziąłem, rozwaliłem z broni.
No to tak, właśnie musisz ich zabijać za pomocą, wiesz, ataku takiego, o takiego, o.
Wręcz. No wręcz.
No takiego, no właśnie. <laughs> Tego słowa mi brakowało. Jeszcze nikt z nas nie ginął. Sukces, ty.
Sukces, sukces, tak. Do czasu. <laughs> O, patrz, otworzyłem skrzynkę, ona pusta.
Do czasu. Nie wiem, co zgarnąłem. Ja po prostu ether ten. Nie, ja zgarnąłem, wiesz? Tak szybko, że nawet nie zauważyłem, co to było.
Uuu.
Co to jest?
Ogniem daje.
A to się pali.
A co ja mam?
Pali się?
O, pistolet maszynowy.
Dobra, zobaczymy, jak to strzela.
Dobra, ale to co? Czekaj, winda, tak? Winda czy te włosy, futra?
Bezpiecznik musimy zainstalować. Winda, winda. Najpierw windę zrobimy.
Tak, trzeba doprowadzić wszystkie questy do końca.
Pociągnijmy. No i?
Zjechała.
A, dobra.
Wow.
<laughs> Jak wysoko.
Ale prosto.
A tam widzę ludzi.
Patrz, prawie jak w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie.
Dobra, nie strzelam.
Co my tu mamy?
Open.
Open the door.
Ej, strzelają w nas. Wchodzi, zamykam.
No i co? I musimy świecić się automat do napojów.
Kup tarczę. Purchase shield. Słyszysz?
No słyszę, ja kupię zaraz jakąś, albo nie, bo mnie nie stać. A nie, ja zaraz coś sprzedam. To jest G, to jest G, to jest G.
Radio nie działa.
Co nie działa?
Radio.
A, ten radio by chciał słuchać jeszcze.
Dobra.
Dobra, sprzedałem trochę rzeczy. I teraz kupię sobie jakiegoś shielda. Myślę tego.
Jakie piękne widoki są. O, czekaj, tu coś widzę, można chyba wejść. Albo mi się wydaje.
Ty, ale to zaczekaj na mnie, bo ja tutaj zrobiłem questa, ja tutaj questa wykonuję.
Nie można! Bo można. Może to tutaj trzeba wejść. Tutaj.
Wziął wszystko. Co ty żeś zrobił? Gdzie ty, jak ty żeś tam wlazł?
Uuuu.
Ty co ty tam bierzesz? Ty sam zgarniaj itemki, a...
Nie, dobra, nic nie wezmę, dawaj, chodź tu.
Czekaj, czekaj.
Tędy, tutaj właśnie, po śniegu musisz i tu, o, tu masz taką dróżkę, tu, po tym.
Tu?
No, i musisz skocz do mnie teraz. Dawaj.
O nie!
Nie.
Kurde. Czekaj, już wjeżdżam na górę.
<laughs> Dobra, ja nic nie biorę, spokojnie. Piękna woda.
Dobrze, że człowiek się nie zabija, jak skacze.
A tam wyżej można wejść? Mam manię wielkości. Chciałbym ciągle wyżej.
Czekaj, bo skoczyłem na beczkę i ona by mnie zabiła. A jak skoczyłem z góry na dół, no to żyję dalej, wiesz?
O, wchodź, dawaj. Czysty przypadek, że to znalazłem, wiesz? Wszedłem na ten
Kurde.
lód, czy co to jest? Tak patrzę, taka fajna dróżka. Michał, profesjonalnie to trzeba zrobić.
Jak ja, czekaj, ja to zaraz spadnę. To profesjonalnie będziesz mi pouczać. No jestem tutaj.
No i teraz skiknij se. Hup.
<laughs> Czekaj.
<laughs> Nie tak. O!
O, jestem, dobra. Okej, co my tu mamy? Jakiś pistolecik.
Wybierz, który chcesz, a ja resztę wezmę.
Autocorrecting. Rewolwer. Shooting revolver. Czekaj, to tutaj mamy taki. Mamy taki. I mamy taki. Czekaj, czekaj, może zejść, bo mi zasłaniasz widoki. Dobra, ja biorę środkowy.
Wezmę resztę. I tutaj widzę, w tym sklepie, co był na dole, można sprzedać coś.
Tak, można, można, można. Ja wykonałem tą misję, kupiłem tą tarczę.
Ja muszę parę rzeczy posprzedawać.
U, łocie ammo.
Czekaj. To sprzedam. To jest fajne.
Łakocie, łakocie.
To sprzedam. To jest fajne. To sprzedam. To sprzedam. Sprzedam, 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 sprzedam.
Dollar. I need a dollar.
A to mam. Dobra. Chyba wszystko.
I need a dollar.
32. Chyba to sprzedam, zobaczymy, to sobie wezmę.
Dobra.
Co to znaczy? Dobra, nie wiem. O, laser mam nawet. I kolimator. I jak szybko strzelam. Łohoho, chyba zrypałem.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, Michał. Ja skoczę. Tu się fajnie zmontuję i będę lecieć w przestworzach. Teraz. Tu.
Tutaj będziemy robić.
Ja ich zaczepiłem jak coś, to mogą do ciebie strzelać. A nie, nie strzelałem.
Dziękuję za informację, dziękuję za ostrzeżenie.
Dzisiaj jakoś mam nadwyżkę FPS-ów. Z jakiej to przyczyny? Ciekawe. Czy ty mnie słyszysz?
Słyszę, słyszę. Ja nie wiem czemu.
Jakby mówił sam do ściany. <laughs>
No niestety tak bywa czasem. Komentowe. Nadwyżkę FPS-u.
Bla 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 bla, ja chcę nagrodę.
Ale to dobrze. To dobrze, jak nadwyżka FPS.
No, <laughs> japoński zapłon masz. Jakiś skin. O, kolejny można wziąć. Jakaś misja.
Czekaj.
Bierzemy.
Spróbuję skoczyć ci na głowę. Nie ruszaj się.
Tylko jakiś skin.
Patrz, próbuję ci skoczyć na głowę i spadam. Co, coś dostałeś?
No skina.
Też dostałem. Skin.
Ale co mi tych skinów? Co one dają?
Nie wiem. Chyba oprócz zmiany wyglądu to nic.
No ale gdzie tą zmianę wyglądu jeszcze można wziąć?
O, i żebym ja to wiedział.
Amunicję trzeba dokupić. Taka droga amunicja, zdzierstwo. O Jezus, ci to też nie mają.
Wiesz co, wolę znajdować. Wolę znajdować amunicję. Nie wiem jak ty.
Idziemy? Ciśniem? Gdzie ty jesteś?
Tak.
Tu jesteś.
Tu, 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 tu.
No to dobrze.
Teraz weźmy sobie misję. Która to była?
Weź z tymi.
Tutaj.
Futerka.
To chyba ta.
Dobra. 1 na 4, a to co? A są 3 punkty, to my jedno już zgarnęliśmy, to co jeszcze? W każdym z 3 punktów musimy zgarnąć pozostałe?
No chyba tak, bo mamy... Dobra. Rozdzielamy się czy razem?
A, biegania będzie, wiesz co? Razem, chodźmy, idziemy razem i tyle.
Lepiej ich nie zaczepiaj, wiesz? Boczkiem przejdziemy sobie.
Dobra.
Nie potrzebujemy niepotrzebnych gości.
Biegniem, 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 no bo zbiedniem. Czekaj, czekaj, bo żem prawie zamarzł.
Do wody wpadłeś?
Tak.
Ej, ej, dobra.
Świeci się na zielono. <laughs> Woda z Czarnobyla.
<laughs> Promieniowanie ma.
Tak.
Coś tam jest.
Czarnobylska ja strefa ja bezpieczeństwa ja.
Czekaj.
A, tam są te potworki, co i musimy je...
Za pomocą właśnie... Ej, no patrz, nic nie trafiam.
Bo to może by je tak osłabić każdego, a dobić tym.
Oj, sorry. <laughs> Rozwaliłem jednego.
No patrz jak ucieka, ucieka, no.
Już, kastet. Jest misja.
O, jest, jest.
To wygląda jak... Nie wiem, no cokolwiek.
Czekaj, bo...
Osłabię go.
Kurde.
Osłabiony. Lejemy. Niczym bokserzy.
Aż dwa wypadły? Patrz, dobra, resztę rozwalamy już. Patrz, i w jednym punkcie.
Już masz wszystkie? A w jednym punkcie zrobiłeś.
Tak, tak, tak.
Dobra, no to pięknie.
Ja myślałem, że to będzie miał jeden konkretny z danego, tyle punktów wzięli na wagi.
Dobra, wróćmy do Hammerlocka, czyli twojego Five O'Clocka, albo do Claptrapa.
Puszka lub prytol.
Już wolę Brytola.
No, mniej gada.
<laughs>
Mniej gada. Zobacz, statek się wbił w górę lodową.
Gdzie?
Titanic!
Gdzie?
No tu z boku, zobacz.
A tu! Nie wiedziałem nawet, że to statek jest.
No zobacz, no ma taką wieżę jak na ten mostek tam, jak na statkach, zobacz, no chyba, że ja się mylę.
<laughs> No widzę, widzę.
Titanic.
Spostrzegawczy jesteś, cwaniaczku.
No. Ale wszędzie krajobrazy rodem ze złomowiska, no.
No. Dwa odcinki wrzucę, ponieważ nie było przez 3 dni. 2 dni, 3 dni.
Tak.
No 3 dni. Bo jutro dopiero będę wrzucał. Także dwa odcineczki wrzucę. Mam nadzieję, że będziecie to oglądać. Liczę na to.
Ja również, tak, ja też liczę na to bardzo.
Michał pewnie też. Dzisiaj masz taki zapłon, Michał. <laughs> Zmęczony?
Tak, to jest, wiesz, jak ktoś jeszcze na studia od rana do wieczora.
5 o'clock, dobra.
Wow.
Broń, snajper. Jaka snajperka, ty!
A co patrzymy? A ja coś dostałem? Też dostałem snajpereczkę. 35 obrażeń zadaję.
Teraz powinieneś dostać, jak ja wziąłem. Chyba że nie dostajesz. Masz czy nie masz?
Czekaj, no teraz no patrz, jakąś mam jedną.
Na piąty poziom powinna być.
A czekaj. No ma 100 obrażeń, piąty poziom, no jest też.
Ile ma obrażeń?
100 obrażeń, damage 100.
Moja ma tylko 65.
Ja sobie zostawiam. Ewentualnie później będzie do tego, do handel, wymiana.
Ty rąbany. To ja wziąłem gorszą mam niż ty. Z jakiej to racji?
Sprawiedliwość ludowa. W końcu nastała.
Sand. Krap, krap, krap.
Dobra, jakaś misja. Gdzieś musimy iść. Escort, claptrap.
Ej, czekaj, bo ja... Czekaj, chciałem zobaczyć. Główna się włączyła.
Ty, on ma... Musimy go eskortować do statku.
Undiscovered. Może najpierw zróbmy poboczną, co?
Musimy go eskortować. O, das Flint. Flint.
Co ty na to?
Dobra.
Dobra.
Das Flint, Knight.
Załączyłem. Ej, czekaj, a co tam jest jeszcze? Tam o.
Czekaj, gdzie tam? A no właśnie nie sprawdzaliśmy.
Co to jest?
Wow, co można robić? Czekaj, będę pierwszy. Już. A, wygląd można zmienić.
O, ho, ho.
Czekaj, mam new.
A to za darmo? Za darmo, nie?
Ten skin nie jest ciekawy.
O, jakiś nowy mam, Amarillo. No to wezmę go. Jak wyglądam?
Czekaj, zaraz zobaczę.
Jestem taki mały, czy mi się wydaje? Jak wyglądam?
Mam powiedzieć?
No.
Jak pedał.
Dodałeś mi otuchy. <laughs> Jakiś taki se...
Ale no słuchaj, no dobry kolega powinien być szczery, nie?
Czekaj. A jak wyglądam teraz?
Czekaj, już idę.
Teraz tak będę sobie chodzić.
<laughs> Tak, w kółko.
Zobacz, piękny jestem.
Jezus, ma. Chryste, panie.
No co?
Czyż nie jestem piękny?
Słuchaj, lepiej weź się uspokój, bo zaraz jak ja zacznę komentować, to mi zaraz przyleci pod dom Parada Równości, będzie protestować, wiesz?
Czekaj, mam tu ciekawą broń do kupienia.
Przeciwko moim wypowiedziom.
Co mogę sprzedać? To sprzedam, bo tej snajperki nie będę używać. Mam lepszą. A tutaj ciekawe bronie są, widzę, pistolety. A dobra, to potem. Ja sobie poeksploruję tutaj, bo ja lubię eksplorować.
Eksplorować. Ale coś ominąłeś. Safing, dobrze, mamy safe.
Pieniądze, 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 pieniądze.
Tylko pieniądze to. Dobra, gdzie musimy iść teraz?
Jestem na samym szczycie.
Sprawdzamy mapę. Słuchaj, musimy teraz iść w tym kierunku, co my tam rozwaliliśmy ten elektryczny pastuch.
O, co tam jest?
I jest map to exit, Southern Shelf Bay.
Idziemy?
No idziemy, zobaczymy, co tam jest. To jest misja poboczna, to co? Ja nie wiem, czy jest możliwość powrotu do lokacji, czy nie ma.
Aż nie udało się. A nie wiem. Chyba nie, chyba jest.
Ty, wziąłem jakiś aparat, czy to luneta i sobie oglądam.
Magiczna ściana. Czekaj. Magiczna ściana, ty. Dobra, nie będę kombinował.
Dobra, ja czekam na ciebie i lecimy na Szczecin.
Biegiem pod biegiem.
Ale wiesz co, takie spadanie z różnych obiektów bardzo pomaga.
Ale dobra, na razie olać tego claptrapa, bo to jest inna misja.
Niech ginie.
Handsome Jack.
Niech ginie. A ty, i co?
W powietrzu jak lecisz, mi się zacinasz.
I zostawiłeś ten kolor, no nie.
Piękny jestem, nie?
Nie.
Ja wiem lepiej. Co tak skaczesz? Skaczesz? Broń tam leży.
No właśnie ją zauważyłem wcześniej.
Chcesz to wiesz. Jak się rzucił! <laughs> Jak na mięso.
Trzeba walczyć. O broń.
Ten a propos G używasz granatów, wiesz o tym?
Wiem.
To dobrze.
Czekaj, tutaj, tutaj. Dobra. Okay. Travel. Wychodzimy poza lokację.
A nastała odwieczna cisza.
<laughs>
Dobra. Nowa lokacja. Pięknie wygląda, lodowa. Nie?
No.
Czekaj, jeszcze zobaczmy, co tutaj jest. Tarcza. Tarcza, życie.
O, a z drugiej strony jest coś ciekawszego.
Amunicja.
Nie ma tak przeprowadzić sobie... Ty, tutaj się te sznury od szubienicy.
Dobra, Michał.
Nie ma tak jak przyprowadzić sobie automaty na sankach z linami od szubienicy.
Na sankach. Z plamami krwi.
Nie wiem, to jest krew? No może.
Nie wiem, farba może się wylała komuś.
No, z paintballa, z kuleczek.
Na pewno farba. <laughs> Dobra, Michał, myślę, że będziemy kończyć.
Tak.
Co ty na to?
No tak. Tak. Czyli tak. Oglądajcie, polecajcie, komentujcie, subskrybujcie.
Komentujcie i łapkujcie.
Tak.
Także dziękujemy za wspólnie miły spędzony czas. Na razie, cześć.
No, cześć.